Cześć wszystkim, słuchajcie, jadę sobie na pole. Do ojca tam zobaczyć, bo uprawia teraz pod owies. I rano sobie wchodzę na Facebooka, nie wiadomo, tam sprawdzę wiadomości, jak każdy chyba teraz z tego młodszego pokolenia, nie? Wiadomo, sprawdzamy, co się tam dzieje i tak dalej. I na jednej z grup, której jestem członkiem, widzę post e, w stylu zdjęcie lady sklepowej ze stoiska mięsnego i napisane tam, że mięsa nie będzie, ponieważ sklep nie będzie uczestniczył w podnoszeniu cen przez e, producentów, którzy chcą się dorobić na koronawirusie. No już mówię, no kurde, jak to zobaczyłem, to normalnie nerwy mnie wzięły. Komentarze typu, a bo rolnicy mają dopłaty, to jeszcze im mało za dużo w dupach. No bo tak, jako producent żywności kto jest liczony? Rolnik, tak? A rolnik przez koronawirusa dostał w dupę i to porządnego kopa w dupę jak inne branże. Bydła nie chcą skupywać. Ceny drobiu w skupach lecą na łeb na szyję. Drobiu, wołowiny, wieprzowiny. No znaczy wieprzowina jeszcze jakoś tam daje radę, ale yy, drób i to co eksportujemy głównie, drób, wołowina poleciała ostro w dół. I ludzie myślą, że to wina rolników, a to gówno prawda. Kroją, kroją nas z jednej i z drugiej strony, czyli tych rolników, tych producentów i kroją też konsumentów, którzy idąc do sklepu jeszcze jakiś czas temu za pierś z kurczaka za kilogram płacili dwanaście trzynaście złotych, dzisiaj płacą dwadzieścia trzy złote. Bo ktoś sobie znalazł świetny pomysł, żeby na epidemii koronawirusa i pandemii strachu, która teraz nagle się zrobiła, bo wszyscy się boją, że wszystkiego zabraknie, zarobić sobie szmal. Czyli pośrednicy, zakłady przetwórcze, oni wszyscy nas kroją. I wiecie co? Tego by nie było. Tego by nie było, gdyby ludzie, tak jak kiedyś, zaopatrywali się na targowiskach, a nie w sieciówkach, bo gra muzyczka, bo jest pięknie, idealnie, wszystko na miejscu. Ale za to wszystko na miejscu oni was skroją i to porządnie was skroją. I to jeszcze wiecie, rolnik sobie poradzi, bo produkując ten mniejszy rolnik, ten do dwudziestu paru hektarów, trzydziestu, który produkuje też przede wszystkim dla siebie. Dla siebie. To on sobie poradzi, bo on ma zdrową żywność.
On jedzenie ma, on przeżyje. Może mu nie będzie brakowało mu na czynsz, na opłaty za śmieci, na te wszystkie pierdoły różne, które z nas państwo i inne instytucje ściągają, będzie może brakować, ale on przeżyje, bo będzie miał jedzenie. A teraz tak sobie policzyłem, idąc do sklepu, mówię, kurde, gdybym ja nie miał swoich ziemniaków, swoich warzyw, swojego drobiu, swojego mleka, to ja bym dwie trzecie wypłaty w obecnej chwili musiał wypieprzyć, takiej wypłaty załóżmy dwa czterysta, dwa pięćset, to nawet ponad połowę tej wypłaty, trzy czwarte by trzeba było wypieprzyć na jedzenie. Także tutaj słyszy się, że to rolnicy podnoszą ceny i tak dalej. Gówno prawda, to nie rolnicy, a sklepy, pośrednicy i tak dalej. I weźcie to sobie do, do, do głowy wbicie, że to nie rolnik was kroi, tylko kroją was pośrednicy i sklepy. Jest na to sposób, ja znam na to sposób. Jaki? Sprzedaż bezpośrednia. Tylko sprzedaż bezpośrednia z mniejszą liczbą ograniczeń. To znaczy, że nie tylko warzywa i owoce, ale mięso. Można to rozwiązać. Załóżmy, rolnik ubija świnię tak jak dla siebie. Zawozi mięso do sanepidu, robi badania. Wszystkie badania są w porządku, możesz to mięso sprzedać ludziom. Ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy mój dziadek hodował świnie i na tym wychodził. Dlaczego? Przychodziły święta wielkanocne, ludzie przyjeżdżali na wieś i kupywali na spółkę dla rodziny mięso. Zdrowe mięso na takim prawdziwym tłuczu, yy, zboża, ziemniaki i jakiś tam lekki dodatek paszy, może piętnaście do dwudziestu procent w tym wszystkim. A nie tak jak teraz mamy tucz kontraktowy, prosiaki z Danii, pasza z Danii, wszystko z Danii, a Polak to jest taki czarny murzyn, który zrobi robotę, dostanie tysiąc siedemset do ręki i oni potem wszystko zabierają. Tucz kontraktowy. To ja się pytam, gdzie to polskie rodzime rolnictwo, gdzie to wszystko ma być, tak? Gdzie te małe gospodarstwa, czterorodzinne nawet po trzydzieści czterdzieści hektarów cały czas dostają kopa w dupę. To może to jest celowe działanie, tak? Tak samo jak teraz ten koronawirus, bo ktoś zobaczył, że ludzie się boją, no to buf, nagle ceny w górę, jeszcze mówią, że to rolnicy. A to jest gówno prawda. Takiego to powinni na suchej gałęzi za jaja powiesić. Co takie farmazony plecie. Może czas by było wrócić do tego, co było kiedyś jeszcze przed wejściem do Unii, czy na samym początku, jak weszliśmy w Unii, do Unii. Ludzie robili zakupy na targowiskach, bezpośrednio u rolnika, taniej i zdrowiej, bo wiesz co kupujesz. Ale oczywiście teraz takie zakazy, że nie, prosiaka czy mięsa na targu sprzedać nie wolno. Bo jak żeby inaczej? Bo muszą zarobić kto? Koncerny, bo musi zarobić państwo, które lubi ściągać z nas kasę, tak?
Dobra, także yy, wkurzyłem się trochę na to wszystko, co tam widziałem, yy, wykrzyczałem. W tym filmie taka moja mała prośba, yy, udostępnijcie, wysyłajcie znajomym na Facebooku, gdzie się da. Niech świat zobaczy, niech to idzie świat, jak to tak naprawdę wygląda, bo to, co się teraz dzieje, to jest jakaś patologia. I do zobaczenia w normalnych filmach już następnym razem. Na razie.